Siemanko, moi drodzy, ja dzisiaj jestem w centralnej Pattayi, zbliża nam się zachód słońca powoli i chciałbym dla was sprawdzić, jak wygląda specjalny masaż, czyli tak zwany boom boom masaż, masaż z finałem, gdyż dostaję bardzo często propozycje z różnych salonów masaży właśnie tutaj w centralnej Pattayi, przy tych ulicach z barami od dziewczyn, które oferują tak zwany boom boom masaż. Wszyscy dobrze wiemy, o co chodzi w tym masażu. No, ale chciałbym dla was sprawdzić, jakie są ceny, co one dokładnie oferują. How much foot massage?
200 baht.
A full body massage?
300 baht.
A oil massage?
300 baht.
300 baht oil massage? With you, you professional.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Professional?
Yeah.
Special massage? For me?
No, no have.
No, no help.
No.
Oh.
<laughs> Bye.
Your legs is cool. Your legs is cool. Maybe 32, not 40.
<laughs> Really?
Really? What's your name?
Lisa.
Lisa? Kamil, nice to meet you. You have husband?
No.
Give me. You don't have husband.
<laughs> No.
You're single. How old are you?
Single.
How old are you?
40.
40?
นะ Young man.
Young man.
Young man นะ
Next street.
No hair.
No, only oil.
Only oil.
Oil. I'm like oil massage. I don't like Thai massage. I'm like oil massage.
Yeah. Huh? Yeah.
See you.
I go work, see you.
Hello.
Oil massage.
Oil massage? How much oil massage?
300 บาท
300 baht? Także kazała wyłączyć pani telefon i powiedziała, że bum, bum, bum masaż kosztuje 1500 tajskich batów. A ja mówię, ja chcę masaż stóp tylko. Nie, masażu stóp nie robimy, robimy tylko bum, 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 bum masaż. I generalnie jak się zasłaniają twarze, one nie chcą być nagrywane, czyli tam świadczą tego typu usługi. Jak ktoś zasłania twarz, to wiadomo. Tym bardziej, że większość z nich to jest w dużej mierze są ladyboye, więc. How long time you work in massage shop?
5 day.
5 days?
<laughs> Yeah.
You fresh and before? Never? And you professional? Test, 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 test.
Oh.
Raczej to nie wyjdzie.
Professional. How much full body massage? Full body?
350.
350 is normal price, is normal price. A foot massage?
Foot massage 250.
250 foot massage. I think this is good. This is good price. And you only 5 day work in this massage. And before never, never work in massage shop. Before, <laughs> yo?
Cannot speak English.
Cannot speak English. Także generalnie oprócz masażu całego ciała za 350 i stóp za 250 miała tak samo masaż specjalny za 1300. Ja mówię, mogę dać ci 1000, czyli 110 zł. Okej, ale chodź teraz, więc nie chciałem mówić do kamery, że ma masaż specjalny. Przed wyciągnięciem telefonu zdradziła. Mamy salon masażu. 300.
You massage.
You need? You pay me, okay? You pay me and I massage your body. Okay? I need 100.
อะไรนะ
100.
ไทย massage
Thai massage. Normal.
No. 400.
No boom boom.
อะไรนะ
No boom boom.
Only massage.
Oil massage. Professional? You? Oil massage. Gdzie mamy? Ja płacę 3,5 stówy. A this is good? You like?
No. อันนี้ one two three three 300 400 400 40.
300. Today?
โอเค You go.
You? Your friends or this woman?
โอเค To go.
Now I'm go to work because it's sunset. I'm come back. Clean healthy.
No. ไม่ใช่นี่
Thank you. Do you have lady boy inside or not?
Lady.
Oh, zero lady boy.
นี่ lady.
No, it's lady.
Lady.
Lady, yeah.
Lady boy.
Lady boy.
Lady boy.
I'm lady boy.
You have for lady.
Yeah.
Tell me.
22 centimeters. 22.
No.
Yeah.
You 22 เหรอ
I'm have big size, 22. Zero lady boy.
โอ้ย บักฮานี่ ไปแม่
Oh, <laughs> it's good. <laughs> Pokażę pieska. You show. You... Handsome, handsome, handsome dog.
โอเค
Handsome, this is moment. What do you show?
ออกไปแม่ไม่ได้นวด ดูได้ดูไปนะ อ๋อคนนี้เหรอ
This you? You? What?
บอส อันนี้บิ๊ก บอส
Przyszedł customer klient. Wow. Ma małego na pewno. Mówi, że jest duży.
ไม่ชอบเลย
Chunkiao.
อะไรนะ
Chunkiao.
อยู
What's your name?
่ ฮะ อะไรนะ
What's your name? What's your name? Alina?
อะไรนะ
Alina? What's your name?
คนนี่
Fortney.
คนนี่
Forni. Kamil.
อามี่ yeah โอเค
Kamil. Nice to meet you. Nice to meet you. Oh my god. Nice to meet you.
โอ้ยตายแล้วกู
Massage.
มาสาดบุมบุมบุมบุม
<laughs> 1500. You pay me, you pay me.
โอเค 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 yes go
Okay? I'm go looking sunset and
บอกอย่าง
take, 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 take.
no.
See you. See you. Generalnie spoko, sympatyczna dziewczyna. Może wrócę na masaż. Ogólnie 6 zł jest droższy niż tam, gdzie ja chodzę. A ja bym poszedł sobie na masaż stóp, bo prawdopodobnie ten masaż ich całego ciała i tak dalej. Nawet nie chodzi o to, że jest tam droższy te 5 zł czy 6 zł, tylko chodzi o to, że będą proponować rozrywki dla dorosłych. Jak już usłyszałem słowo bum bum bum, to to wszystko wiadomo, pani ryż z kurczaczkiem robi. Więc trzeba ten. Jak usłyszycie słowo bum bum bum, to ten masaż jest tylko, myślałem, że zapomniałem telefonu, tylko i wyłącznie no, jedną końcóweczką, co nie? Tym bardziej, że idziecie do osobnego pokoju i za tak zwaną kurtynę. To nie jest tak jak w tym salonie, co widzieliście u mnie na filmach. Tu wam wrzucam miniaturkę, żebyście trafili, że w tej głównej sali macie po prostu no, łóżka i kładziecie się i tylko parawanem was zasłaniają taką zasłonką, żaluzją i masują. Tylko w tych miejscach idziecie do osobnego pokoju i w tym osobnym pokoju są zamykane drzwi i masujecie.
Znaczy masujecie. Masują was. No. Pamiętam, jak trafiłem do <laughs> salonu masażu, który okazał się tajskim burdelem na wyspie. <laughs> Mówią, wejdź do tego pokoju. Weszłem. <laughs> Były takie metalowe drzwi i zasunęli te drzwi. Jak we więzieniu, co nie? Jakbyście na dołku policyjnym byli. Mówię, o! <laughs> Te drzwi mi się nie podobają. I masażystka mi się nie podobała.
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลูกค้ามันเยอะนะสังเกตดูมาหามันอะ
Maciej. Maciej.
เองก็มานวดตีให้เพื่อนมันสิ มันไม่ถึงคิวพี่ ได้เลยคนไหนมันไม่ถึงคิวกูเนาะกูคิวหลังเนาะ
สักนิดนึง เรียนเดียตอแหล
อินเดีย
อ๋อมีนกคนเดียวนั่นแหละ
What do you buy in 7-Eleven? Food?
ชาร์จ
What do you have a post? Charging. In your You don't have charging in work?
Seven.
In massage shop? What name your massage shop?
Mira. Mira. Mira.
Mira Massage.
N I R R A.
Yeah.
Mira.
In this street, yeah?
Yes.
I know. What's your name?
Model.
Model, nice to meet you.
And you healthy.
How do you?
Yes.
Kamil.
Sticky rice barbecue.
Barbecue. I'm go eating barbecue to night market. This. Soy 6 before night market.
Oh, okay. Yes, she massage good.
Good, good, good. Massage, good.
Yeah. Ah.
I'm test.
Contact for me.
Massage. Oh, two lady, one guy. <laughs>
มาก็จะคนตูด Yes.
Two lady, one guy. Where restaurant? This is alcohol, whiskey only.
What is your name?
Kamil.
Coming. Where you from?
คามิน
Poland.
Poland.
You from Italy, where?
No, that's the from.
Bangkok.
Lao?
Yeah.
I love Lao.
How old are you?
30, 30.
Oh,
You're not lady boy, you lady.
I'm ready.
Yeah, you some lady.
Huh? ให้ มันไทย
No, you lady boy, okay. Okay, don't worry. I'm like lady boy.
นั่นเลย
I like Katoi.
กระเท ย
Beautiful, beautiful, beautiful,
ว้าอยู่ไทยนานไหมเนี่ย หรอโอเคเป็นคน
beautiful. Boyfriend?
โอ้ยแฟนโอเค
How old are you?
48.
No.
Yes, I'm 48.
No, you're not a 40.
48 year old.
55? 50, 51?
No, no, no. 48 เลย 48 year old.
No, I don't believe you.
บายบายกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนนะ บายบายบายบาย sir.
I don't believe you. Bye bye, bye bye. I don't believe you. How long you stay in Pattaya?
One year.
One year.
เอาคือจับมือ
And only one massage shop. Oh, you only working this place in
อ๋อ massage shop one year เลย massage shop one year นี่มา one year but
massage shop. Okay, you have in your massage shop is special massage or not?
what?
Special massage?
No. Only massage.
No extra. <laughs> Only massage, not VIP massage.
Yes, no.
I'm VIP, yeah.
Okay.
In street, all women talk. Oh, maybe special, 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 special.
เออ yeah. Facial only massage and foot massage and chair massage and oil massage and aloe vera gel massage and coconut massage.
Ah, special massage is what a two lady massage? Two lady? You and she lady boy.
Up to you. You choose. Up, up.
She is beautiful lady boy.
Yes.
I think I'm not touching this.
Up to you.
Okay, she have big foot, yeah. She have big. Yeah. And beautiful. And you? How old are you?
48.
24?
Yes.
No.
48.
No, nie może mieć tyle lat.
48.
No.
Eight.
I'm thinking 32, 35, 48.
No. 48. Yes, I think Botox.
No, I don't believe you. Botox.
Yes, gym Botox and filler.
Botox, really?
Yes.
48.
Yes, 48.
Oh. Oh.
What?
Young woman. Swadee cup. You dance, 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 dance. I'm go eating food. Hey, hello. Hello.
Model.
Madam, model.
Model.
Model is beautiful, beautiful.
Yes.
It's special, you know? This.
Yeah.
No, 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 this.
Wow. No, no, no. This, no. This, this, this. Okay.
Dancing in 7-Eleven.
I go my
Hey, what name your massage salon?
Mira.
Nira.
Yes.
Nira massage shop.
Yes. Yeah.
You every day work in Nira massage shop, yeah?
Where you have free day?
8 p.m.
8 p.m. you start work?
Yes, work.
8 p.m. you start?
Yes. And
Finish?
3 a.m.
In the night we have opened now massage salon? In the okay, because it's popular street. Yeah, it's walking street, so Bacao, this district, and people in the night work, yeah?
ซอย บัวขาวรถ อ๋อ Okay.
Okay. See you tomorrow maybe.
See you. See you tomorrow.
Nice to meet you. Bye bye.
Nice to meet you too. Bye bye.
I se generalnie poszła, jak gdyby ktoś jej dał tyle lat, no kłamała, kłamała. See you. You remember me?
มันเอาลงเพจเลยมันเอาอยู่ในที่เล็กหน่อย
Ah, do you remember me?
ฮะ
No remember?
กูโก
A foot massage, okay?
ไทยมาซา
Thai massage, Thai. You professional, you? You and me, Thai massage. Thai massage is this.
300.
300. 300 baht.
300.
And you professional. You professional.
You go.
You and me.
No, no.
No video inside, yeah.
No video.
Okay, Thai massage. Idziemy. Ostatnio proponowałem tutaj inną usługę. Zobaczmy, jak to wygląda.
You no video.
Now is stop. Look.
No, no video.
No video you.
Yes.
Masaż skończony.
แห่งโทรศัพท์มึงงามได้ลูกมันบอกว่า
จะเอาโทรศัพท์ท้ายก่อนเอาแค่ท้ายรูปไหนก่อนแน่เอ้ยเอา
เออโทรศัพท์ตัวสวย อันนี้เท่าไหร่คะ โอเค
Wideo. Happy? Profesjonalistka.
Generalnie tak jak wam mówiłem, te dziewczyny zawsze proponują masaż bum bum i ta dziewczyna, do której poszłem na masaż, ona za grosz nie umiała w ogóle masować. Nic, a nic nie umiała masować. Jej taką specjalną umiejętnością było zbliżanie się jak najbliżej moich miejsc intymnych, by po chwili zaproponować właśnie całość, finalny masaż, czyli może dopłacisz 1000 tajskich batów za podwójne bum bum. Więc finalnie zapłaciłem 300 tajskich batów za normalny masaż. No i opcjonalnie, żeby sprawdzić, jak to wygląda, można sobie dopłacić właśnie te 1000-1200 tajskich batów za taki właśnie masaż. Nie umiała masować, naprawdę była mega kiepską masażystką, więc generalnie zdecydowałem się skorzystać z usług, żeby sprawdzić jej umiejętności, jakie posiada. Tak jak mówię, masażystka z niej była serio, serio średnia. Hi.
Welcome Pattaya number one.
Hi. How are you? Where you working in massage shop?
I work massage here.
Best, best massage.
Body to body. Yeah.
Body to body. Naked. Special massage or special?
1,000.
1000. 1 hour.
Yeah. Okay.
1000. It's one time or two time in price?
One time, 1,000.
One time, one time. How old are you?
I don't know.
I don't know. I have 30. I have 30.
300 for room 1,300.
300, yeah, 300 is massage.
ไม่ใช่บริษัท Okay, come inside.
Yeah, what's your name? What's your name?
Annie,
Annie. Nice to meet you, Annie.
where you from?
I'm from Poland. You're from Isan.
Poland.
Isan, I know.
Poland. Inside good.
This is my money. Oh,
<laughs> Inside good.
inside no. Maybe tomorrow. Not now.
Okay, I start 12 in the morning.
I'm go to night market. Town.
Finish 10 tonight.
12 in the morning.
Yeah.
11.
Yeah, 11, no, 12.
12. I'm work in 12.
12. I finish 10 tonight. Tonight 10.
10 p.m.
Yeah.
You finish. You eating papaya salad maybe.
I looking something.
Working. I'm go to the market eating food and play to pool, billiards.
Bye, come back.
See you, see you. No i generalnie ona pracuje w tym tutaj. Słyszeliście? Za tysiaka, czyli 110 zł, jak ona to pokazała.
Za 110 zł, więc stara była, stara była. Na pewno bym nie skorzystał z jej usług. Więc generalnie taki masaż z happy endem, jaki mi ta dziewczyna zafundowała, był całkiem, całkiem przyjemny. Mimo że zapłaciłem łącznie 1500 tajskich batów za normalny masaż plus właśnie ten masaż z happy endem, to będąc w Tajlandii wam polecam. Oczywiście tylko generalnie z usług, jakie teraz widzicie na obrazku,
Po prostu je uwielbiam.
jaki wam załączyłem tutaj, bo no wiadomo, korzystając z różnych usług, bardziej cielesnych, można się różnymi, różnymi rzeczami zarazić, tym bardziej, że nie wiadomo, ile ona miała klientów wcześniej, tak naprawdę. A korzystając z tej usługi, właśnie teraz widzicie załączony obrazek, no nie ma możliwości zarażenia się właśnie tego typu rzeczami, jakimi jest możliwość zarażenia się korzystając z bardziej usług intymnych. Więc generalnie macie przybliżone ceny, jak to wygląda, w sensie masaż z happy endem. Zależy, w jakie miejsce się udacie, jak negocjujecie cenę, ale cena kłania się od 1000 tajskich batów do 2000 tajskich batów. Zależy, czy chcecie mieć jeden raz w cenie, czy dwa razy w cenie. Za 500 tajskich batów idzie wyrwać po prostu ręczną robotę, bo też takie propozycje miałem, aczkolwiek z tych nie korzystałem, więc dajcie znać w komentarzu, czy generalnie sami byście skorzystali z takiego masażu z no happy endem.